Siemka, jestem Kiwi i witam was w pierwszym odcinku z gry Just in Time. Co to jest za gra w skrócie? Mamy po prostu zrobić tak, żeby ludzie, którzy zainwestowali w nowszą technologię, przeżyli, czyli prawdopodobnie będziemy cofać się trochę w czasie i starać się, żeby ci ludzie przeżyli. Dobra, dostaliśmy pierwsze zadanie pod klubem nocnym. Mamy ochronić tutaj Jimmy'ego Exotic. Dobra. Żeby nie marnować czasu, od razu po prostu tutaj idziemy.
Jim Exotic is in danger. Grab your clipboard, hit play, and save him from certain death.
Czyli ten gościu jest w niebezpieczeństwie, bo ten chce coś mu zrobić. Dobra. Dosyć proste to było. Jej, udało nam się. Wykonaliśmy misję, możemy teraz wyjść.
You've saved your first client from being stabbed. Unfortunately, some of our clients are at risk of being shot. Luckily, your hypergloves are able to grab bullets and redirect them.
O proszę. Czyli nasze rękawice pozwalają nam złapać pocisk.
Grab the bullet in front of you, aim it at the target like you would a gun, and release. Excellent. In the real world, bullets move quickly and can kill you.
Proszę bardzo.
Shoot these two targets without dying.
Czyli mamy tak. Postrzelić te dwa cele, nie ginąc. Czyli tak, łapiemy.
Superb.
E, dobra, super, udało się.
Your training is now complete and you are ready to save our next client. Good luck.
Dobra, dostaliśmy tutaj kolejnego klienta. Eee, <laughs> czyli mamy tutaj osobę z bronią palną. I ta osoba na zdjęciu... O jest.
The only wise decision our client has made is purchasing one of our policies. Save him from being.
Chyba każdy wie, kogo przypomina ta osoba. No, strzelaj. <laughs> Nawet nie wiedziałem, że możemy ich rozebrać. Dobra, nie udało się tym razem, ale później sobie przetestujemy.
Welcome back. You are not dreaming, you are standing in your own personal office. Even some of our senior agents have yet to earn this privilege, so please do not brag, it is unbecoming. Now back to work. Follow me.
Aha, czy jesteśmy pracownikiem trzy tysiące czterysta trzydziestym drugim. Złapaliśmy pięć pocisków. Zabiliśmy jednego jakby przeciwnika. U, dobra, ty komputer zostawię, bo jeszcze mi policzą za to. I tu mamy klientów, których ocaliliśmy. No, ciekawe. Dobra, mieliśmy go pod, za nim podążać.
The clipboards here are all open cases. Grab one and hit play to start the assignment.
No dobra, czyli tak, łapiemy tutaj i przenosimy się jakby do naszego zadania. No dobra, zobaczymy, co nas tutaj czeka.
The containment units are malfunctioning.
Doktor Peta.
Protect Doctor Peter from his unusually large rodents.
<laughs> Czyli tutaj będzie jakiś problem z myszami. Czy ze szczurami. Eee, kurde bele. To sobie też pozwolę wziąć. <laughs> No, come on. Będę was dźgać jeden po drugim. Zostawcie go. O nie! Urosły. Gincie. Eee, Houston, one nie chcą teraz ginąć. Dobra. Ech. Dawaj, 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 pułapki na, na szczury. Łapcie się. Sio mnie stąd. Sio. Zostawcie go. O wy małe gnoje. Sio mnie stąd. Ech. Nie nadążam, za dużo ich. No nie, dobra, czyli tak. No i chyba przegraliśmy. Nie. Misja nieudana, niestety. Dobra, powtarzamy ją. Ja już mam na nie sposób.
The containment units are mal.
Od razu zaczynamy. I tak, które je zabijało, które je zabijało, to ich zabijało. Czy weźmiemy sobie to? Bierzemy nożyk. Już podchodzimy tutaj. No i będziemy je dziabać. I rzucimy... Nie! I rzucimy im tą miksturę po prostu. No, dawaj, dawaj. Mogę, tak? Nie mogę. No, będę was dziabać, chodźcie tu. Moż... Teraz się tu nie przedostaniecie tak łatwo. Dobra, cofniemy się trochę. No, no. Come on, boys.
<laughs> Śmieszny dźwięk. Eee, dobra, dobra, dobra. Chwila, bo tu już jakoś dziobanie przestało na nie działać. Jest! Wygraliśmy. Super. Cofamy się z powrotem w takim razie do bazy i idziemy zobaczyć kolejne zadanie. A, tu się świeci na zielono, czyli już je wykonaliśmy. Dobra. Ech. Zobaczmy, o co tutaj chodzi.
There's no time. It looks like our clients will have to jump. Help soften the fall.
Eee, czyli tak, budynek jest w ogniu i nasz klient jest uwięziony w środku. O! O! Chyba nam się udało go uratować. Tak? No. Jak ja jestem najlepszym tu agentem normalnie. Ty! Ty nie byłeś planowany. Ty też? Grove Street. Kojarzy mi się to wiadomo z G T A. Ty, no ale... Ja myślałem, że tylko jeden tutaj jest do uratowania.
There's no time. It looks like.
Ale no dobra, czy już wiemy... Wiemy, jak to zrobić. Tak, tak. Dawaj. No dobra, come on, musicie przeżyć. No nie. No nie, no czemu? Kurczę.
There's no time.
Dobra. Jakoś nam się musi udać. Bierzemy tak, to i to. Rzucamy jedno tu. Drugie rzucamy tu. Dużo tych piłek mamy, więc wykorzystajmy najwięcej jak się da. No, nie, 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 nie. Tylko uważaj, uważaj, uważaj. Ten psychol gdzieś tu zaraz będzie skakał. Ech.
No, ty musisz przeżyć. Ty też. Dobra, ty przeżyjesz. No nie. No nie, no przez błąd gry normalnie jakiś tutaj, co to ma być? Przepraszam bardzo, przecież ty już byłeś cały.
There's no time. It look.
Ja wam dam, że czasu nie ma. Dobra. Tu jedna, tu druga. Chłopie. Jedna, druga. O. Musisz przeżyć, musisz. Uff. Dobra, chyba nam się udało. Myślałem, że będzie to łatwiejsze zadanie. Jezu. A mnie coś swędzi. O kurde. No ale bez kitu. Myślałem, że będzie to łatwiejsze zadanie, a tutaj latają jak szaleni. Co to jest? Trzech Marines. O jest, tu, tu widzę jakiś helikopter, jakiś snajper. Ciul wie, o co chodzi, ale dobra. Lecimy, zobaczymy, o co chodzi.
Protect the soldiers in blue uniforms.
Ciul wie, o co chodzi, ale zobaczymy, o co chodzi, jo.
They intend to cross this very dangerous bridge, with or without your help.
Aha. Mm, dobra, czyli proste. Oni muszą przejść po prostu przez... Doczyta kula do niego. O ty. Dobra, ta kula po poleci do niego. Nie powinien przeżyć. Mogę to wziąć? O, ty do mnie strzelasz? A, nie trafiłem. Ale fajny motyw z tymi kulami jest naprawdę mega, mega zabawa. A czekaj, a jak w beczkę strzelę? Nie! No nie, czyli kurde, faja. Ja też mogę zginąć przecież.
Protect the soldiers in blue uniforms.
<laughs> Nie ma to... Nie ma to jak po prostu samemu zginąć. Aha, on to ma też tyle tych pistoletów, że też zginiesz zaraz. Ty też, ty też, ty też i ty też. Ja się czuję jak w Matrixie teraz. O.
Piu. Dobra, ciebie już nie ma. Ulala, no to tutaj mamy już większy problem, bo tutaj jest helikopter. Czy ja w jakiś sposób mogę... O, <laughs> przepraszam bardzo, ja mam rakiety odbijać? No tutaj już chyba się tak nie bawimy, nie? Dobra, tu już nic nie zrobię. Oni muszą przejść przez most. Dawaj. Szkoda, że nie mam jak Iron Man. I bym naładował taką moc. Nie. Mogę to złapać? No. To... No nie, nie trafiłem. Dobra, teraz trafię. Musi. Come on, come on, come on, come on. Nie. Tak. Mhm. Tak to się robi, Marines. Jest. Udało się. Super. Lecimy dalej. Myślę, że tutaj odcinki będą mniej więcej po
You've saved your first group of clients from gruesome death.
dwadzieścia minut.
We've decided that you can be trusted with access to some of our more challenging assignments.
O proszę. Zostałem awansowany.
Please follow me now.
Super. Awansik.
Every agent is given a personal access code to this part of the building. Yours is oh seven oh nine.
zero siedem zero dziewięć. zero siedem zero dziewięć.
Congratulations on your promotion to Associate Death Prevention Agent.
Dzięki.
We trust you will continue to keep the interests of our clients your top priority.
Dobra, spróbujemy sobie zrobić tutaj tą babeczkę. Zaraz zobaczymy, o co chodzi.
Jamie Pond has been captured and her policy covers rescue from supervillains.
Uuu, no to jakieś... A, Jamie Pond.
Find a way to prevent her gruesome death by the ultra laser.
Laser tu, tu. Aha. Dobra, Eee... Nie, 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 nie. To jest coś z laserem. Eee... Halo? Iris. Jakiś iris skaner. Nie wiem. Come on, come on. No nie. Nie udało nam się. No dobra, powtórka. A...
Jamie Pond has been captured and her policy covers rescue from supervillains.
Musimy wykombinować coś z tym laserem. Jeszcze nie wiem co, ale coś zaraz wykombinujemy. Nie, to też nie działa. Eee, halo? Nie mogę tu przejść. Czemu nie mogę przejść? Eee... Halo? Działaj? No nie. Kurde, o co tutaj chodzi z tym skanerem? Że muszę w jakiś sposób...
Jamie Pond has been captured and her policy.
Dobra, robimy tak. <laughs> No tego się widzę, że nieźle ubrany jesteś. <laughs> Nie wiem, gdzie się uchowałeś, ale chodź. Halo. Potrzebuję cię. Nie wiem, tutaj... Nie, to też nie. No nie. Gościu.
No o co chodzi z tym skanerem, no? Dobra, ostatnia próba. A jak teraz się nie uda, to...
Jamie Pond has been captured and her policy covers rescue from supervillains.
Mhm.
Find a way to prevent her gruesome death by the ultra laser.
No. Tyle to ja wiem, że mam to powstrzymać, ale pytanie jest takie. Jakim cudem ja mam powstrzymać ten... Ten laser? O co chodzi? Nie rozumiem, o co tutaj chodzi. Ehm... Ty, no bez kitu, o co tutaj może biegać? Dobra, zróbmy sobie tak, zostawmy to na później po prostu. Postarajmy się uratować kogoś, kogo damy radę uratować. Dobra, na przykład... No na przykład Indiana Jane'a. Na przykład jego. I myślę, że jak go uratujemy, to po prostu zakończę ten odcinek. Wiem, że on będzie bardzo krótki, ale chcę też poznać waszą opinię na temat tej gry i czy wam się podoba.
Escort Indiana Jane to the inbound chopper. The fanatics want their idol back, and would
A dobra, tu już widzę, że coś się dzieje. Tu coś w krzakach. Chłopie, rozbieram cię po kolei, tu wszystko zdejmuję. Biegnij. O ty kurde, kosę jeszcze masz? Masz w plecy. Masz ją już w plecach. Dobra, już wiem, co będzie trzeba zrobić. Dobra, ale powiem też tak. Sporo ich jest. Nie! Nie udało mi się. Dobra. Musimy to zrobić szybciej.
escort Indiana Jane to the in.
Bierzemy. Lecimy. To tak. Tu jedzie na nią pojazd. Tu z krzaczorów się wyłaniacie. O, dawaj to. Już wyciągaj szybko kosę. Zdejmuję z ciebie wszystko.
Dostajesz. Dobra. Nie ma się czego tu obawiać. Dobra, ten zginął. Nie ma was. Ty, ale sporo ich tutaj jest, muszę powiedzieć szczerze. Pistolet ci nie jest potrzebny. Wam też nie. Już tam rozbieram was. Znowu któryś będzie mieć jako, jakiś sexy strojek normalnie. Masz w tył pleców. Ty masz w bok. A, ty w sumie też w tył pleców. Pistolet zabieramy. Come on, jeszcze coś? Nie macie. Skacz, skacz. Błagam, doskocz tylko. Jakie pole walki tutaj. Ja sam. I super, udało nam się. Dosłownie taka... Nie wiem, czy mogę tak zrobić, ale chyba nie. Taka, mm, nie. Dobra, to na tym etapie myślę po prostu, że zakończę ten odcinek. On będzie mega, co prawda krótki, ale wyraźcie swoją również opinię, czy chcielibyście zobaczyć więcej materiałów z tej gry, bo to jest bardzo ważne, <laughs> bo nie wiem, czy po prostu więcej je nagrywać. Także dzięki za oglądanie i mam nadzieję, że do następnego, ale chwila. Czy ten pan ma na imię... O ty kur... Kevin jest tylko jeden. <laughs> No nie, nie. On ma na imię Kevin i jeszcze ubiera, ubiera się w stanik, no. No poważnie. Jeszcze raz dzięki za oglądanie. Trzymajcie się. Cześć.